Siema wszystkim, dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars w Robloxie. Tak, dzisiaj będziemy grać sobie tą grę. Ale jak pewnie um, większość was zna tą grę Brawl Stars, bo um, ona jest fajna, myślę. Więc my sobie gramy Shelly. <coughs> Ja, ja już znam tą grę, bo tak, no jak normalnie sobie gram w nią, jeszcze nie nagrywam jej, bo bo po prostu nie mam czasu, jak, żeby... <laughs> Nie wiem jeszcze jak, jak nagrywać na telefonie, więc no, będzie można będzie można patrzeć na kanał. Bo tutaj się ktoś wystrzelił w ogóle, masakra, dobra, zbijamy. Ej, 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 chłopie. Zostaw mnie. Zostaw mnie, no złoje. Mnie goni. Ja tego nie rozumiem. Oczywiście zachęcam do subskrypcji z dzwonkiem, jak jeszcze tego nie robicie. Bo lecimy po trzydzieści subskrypcji. I łapeczkę w górę. Jeszcze jak nie zostawiliście subskrypcji i z łapeczką. No i nas załatwił. Okej, musimy kogoś innego wziąć. Mamy oś, prawie tysiąc już tych pucharków. Ja mam na swoim głównym koncie normalnie, to ja mam już, wiecie ile, masakra jakaś. Mam aż dziesięć tysięcy ponad, więc masakra. Co to jest to random? Co to? Aha, randomowo na, mnie wybiera. Okej, a mamy skrzynkę do otworzenia. Co mi wypadło? osiem Bull Power. Okej, okej, okej. Teraz wyjdźmy z tego shopu. No i Jessie gramy. Jessie, ja mam Jessie. Więc myślę, że będzie fajnie. Stworzyłem sobie tą animację, ponieważ ja, wiecie, ja teraz muszę być normalnym człowieczkiem, który se lata po prostu jak normalny gracz w Robloxie i ma normalną animację. Co to się stało? Jezus Maria, widzowie, widzieliście to? Mnie wyrzuciło? Dobra, chodźmy sobie tu. Ale nie, tutaj się nie da. No nie, no zablokowałem się, naprawdę? Nie, nie zablokowałem. Aha. Okej, czyli mogła... mogła... Co? Co to jest? To chyba Karla. O jo, ole mnie wywaliło. Chodźmy sobie na tą kulkę. Nie wiem, co to jest za kulka. Może z Brawlballa, no nie, nie wiem. O kurde! Ale mnie wyrzuciło. Masakra. Masakra, masakra. Dobra, chodźmy sobie tutaj. Jakby co, nie pytajcie się, dlaczego tam jakieś dźwięki z Discorda, bo to po prostu, wiecie, wiadomości mi przychodzą dzisiaj rano, bo jest ósma piętnaście. Tak. O! Nagrywamy to tak rano, ponieważ teraz mam czas! Jezu! Ale to wywala w ogóle w kosmos te dziwne te. Nie, nie mogę nikogo znaleźć. O, Bibi. Patrzcie, Bibi.
O, zlagowało mi i nie puściło mi. A, bo nie mam amunicji po prostu. No chodź tu. Patrzcie, nie chce do mnie iść. O kurde, kamper! Ale szkampi się. No. Zaraz zdedam. Patrzcie, ile mam H P. Może tego nie widzicie w sumie. No i, ale najgorsze jest w tej grze, że, um, że te skakanie się ładuje po jakimś czasie i to jest takie... O Jezus! Pa... Spike. Aj, dobra, gramy jeszcze raz. A może Colta? Colt? Na siódmej randze mam Colta. Dobra, może sobie podgłośnimy. O nie, o nie, o nie. El Primo. Okej. Nie wiem, czy słyszycie coś. Patrzcie, ja tego Rico chcę. X D leży. dziewięćset pucharków mamy. Zaraz będziemy mieć Broka odblokowanego, co nie? Za sto pucharków. I mamy już skrzynkę małą. Dobra, mogę się tutaj... Proszę! Ciekawe, że... Ciekawe, jak oni niby... Ej, ktoś ma sześćdziesiąt sześć pucharków, a ma tarę. No nie gadajcie. O, El Primo! El Primo! Chodź tu! Chodź tu. Dawaj, strzelaj tym. O, leży, dobra. Mamy ulta załadowanego. Ulta się chyba puszcza E. Patrzcie. Tego bula zjedziemy tu. No nie, nie zjechaliśmy. Bula! Chodź tu! O, dawaj, leży! Jest! Dobrze. Ile mamy pucharków? dwieście czterdzieści! Mamy ulta. Dobra, musi nam się hapać trochę. Patrzcie tego Barleya. Chodź tu! Chodź tu! Nie, no zdadałem. Jak to wygląda, jak on tam leży, widzicie, widzowie? No, po prostu masakra. Może zagrajmy sobie Bullem. Ej, trójką rangę na nim? Ja mam to. Mam takie duże pucharki na nim. Dobra, chodź tu. Chodź tu. To ja jej nie biję w ogóle? Jak to się stało? Dobra, muszę się odrodzić. Ten Bull ma mało H P, znaczy ma dużo H P, nie wiem dlaczego. Barley rzuca tymi swoimi. Ten Barley to jakiś dobry po prostu jest. Kto gra Barleyem? O nie, bo on ma trzy tysiące, to dlatego. W końcu kogoś zabiłem. Tak nikogo. Ale patrzcie, zaraz będziemy mieć... O nie, tara, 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 chodź tu. O, ale ból, ten ból bije po prostu. A, no nie miałem ulta już. Tam brakuje do tysiąca. Dosłownie. Dobra, kupmy sobie tą skrzynkę, jak mamy. Pięć gemów! O kurde! Ej, nigdy mi gemy nie wypadły, przyznam. Może kupmy sobie jakieś ulepszenie do jakichś bro-, brawlerów. Nie wiem, jak się tutaj te ulepszenia kupuje, na przykład do Bulla. Aha, nie wiem, okej. To jest.
Aha, nie wiem. Uhu! Piszcie w komentarzach, kto zna Brawl Stars. Bo po prostu bardzo wie, chciałbym wiedzieć, kto, kto, patrzcie, Spike. Czy ktoś ma zombie animation? Nie, ja mam o... O, że załatwiłem go. No, no co to było? Co mnie zatruło? Ktoś grał krukiem? I co? No, nie grał. Może zagrajmy tym brawlerem jakimś... A może Karlem? Karlem dawno nie grałem. Ej. Co on ma za dziwną animację? Co, co on robi? Nie, kolejny Spike. Jak przeskoczył? Nie, dobra, ja mam mało życia. A nie, w sumie... O, shit, teraz mam mało życia. Bull mnie tutaj chce dojechać. No jak on mnie tak z daleka, no? Jezu. Chciałbym wbić po prostu... No, to jeszcze tam. Po prostu ja nie rozumiem tej gry. Dobra, Barleyem zagrajmy. W sumie Barleyem mam na drugiej randze, to nie wiem dlaczego mam teraz z nim grać. Ale, ale zagrajmy. Wytyfy, co to za gość tutaj nie ma? No. Da się go zabić? O, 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 ale gdzie, a ty gdzie? Nie mogę tym rzucić normalnie, no. O, leży. Osiem pucha... Ja cię kręcę, Jean! No ja pierdolę. O, no dlaczego musiał? Dobra. Gramy Karl... Coltem. A nie, bo nie to chciałem, kurde, dobra, nie ma. O, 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 ból, ból, ból. Leży, dobrze. Tysiąc pucharków! Jest! Mamy tysiąc. I co, nic nie osiągnąłem? Serio? Wow, wow, wow. Ja chcę teraz zdedać. Dobra, zabij mnie, Boże. Niech on mnie zabije. Bo w sumie ja nie potrzebuję już więcej. Okej, leżę. Ej, patrzcie, jak to wygląda. Musiałeś mnie zepchnąć, ty głupi bocie. Jakbym tak na niego zultował, co nie? Patrz, mam Broka. Ja... Ja jeszcze nie grałem Brokiem, co nie? <clears throat> Którym? Mam, mam gluta w gardle po prostu i tak. O, trafiłem bula! Widzieliście? Ale kroki tu są duże, co jest? Ta amunicja mu się tak ładuje jakoś tak nie za bardzo, ale spoko. Prawie go tam zatrafiłem. Ból się tam kampi. I patrzcie, my możemy sobie tutaj zjechać na nich. Pomóż! O, no i poleciał. Ja też poleciałem. O nie, o nie.
No tam uciekł? Chłop. O, shift locka ma. Da mieć shift locka? Serio? No i wybuchło. O, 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 o. Dobra, chodź tu! Chodź tu! Nie! Nie no. Dobra, otwórzmy sobie skrzynkę. Musicie zostawić łapkę w górę, słuchajcie, bo to tutaj się dzieje. Okej, co mamy? siedem Nita Power, trzynaście gold. Okej. Ej, można skina kupić. Można skina kupić. Czekajcie, widzowie, zaraz będę. Dobra, sorry widzowie, że um, przerwałem przez chwilę, ale po prostu musiałem odebrać. Znaczy, nie musiałem odebrać, tylko coś do mnie po prostu. Ej, bo ja mogę kupić tutaj za... A nie, bo to za dziesięć robuxów, co jest? Ja się kręcę. Myślałem, że to za dziesięć gemów, <laughs> trzydzieści gemów można kupić. Właśnie stało. Ej, w ogóle dużo tutaj... Dobra, gramy. Dobra, ej, chwila, Brawlers. Barley, Carl. No Carlem zagrajmy. Carl. Carl is my name. The I T is my game. Nie no, ja tak powiedziałem po prostu, bo ja znam trochę tego Brawl Stars. O, zabiłem go. Ale podskoczył, widzieliście? Nie wiedziałem, że te boty umieją skakać. O, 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 o. Patrzcie, dwóch naraz załatwię. Podskoczył jeden. Okej, ten leży. Dlaczego go... Okej, w ogóle... Patrzcie, to jest mój friend. To to jest tak naprawdę moja koleżanka, która mnie dołączyła, bo on mi przeszkadza teraz. Dobra. Lecimy. Mamy ulta. Dobra, ten gość w ogóle ma lagi jakieś. To zostawmy w spokoju. Ona mi teraz będzie pisać. Słyszeliście jako takie, takie dźwięki? Pry, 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 pry. To właśnie to było ten. Właśnie wiadomości. O, patrzcie, tam jest taki Barley. Nie no dobra, Barley tu nie przyjdzie. Brock, ja chciałbym Brocka dojechać. Ja zawsze marzyłem dojechać Brocka. Patrzcie, wjeżdżamy na niego! O! Masz, masz! O nie! Jak, jak to bije? Te rakiety biją strasznie. Jezu. A musimy się ule... I dobra, teraz wjeżdżamy, wjeżdżamy go, wjeżdżamy, <laughs> wjeżdżamy go, wjeżdżamy! Jest! I dosięgam go! Jakim cudem? No, ale nie dał mi tu wskoczyć gość. O, a tam jakiś Barley, co ma mało H P. Mogę też dojechać. A! Nie! Dobra, Brock, Brock! Brocka rozwalam, jest, rozwaliłem. Co to idzie?
A, no i leżę, kurde. To jest moja koleżanka, widzicie? Widzicie? Nie wiem, czy widzieliście. Dobra, Brokiem zagrajmy czym, czy, czy teraz czym? Trochę nie wiem, kim teraz. Dobra, może tym zagrajmy. Broczkiem naszym spokojnym. No jeju, dobra. Mm. Ja teraz chciałem powiedzieć. W ogóle tutaj coś się lewituje jakiś... No bije? Nie. Chyba mi zlagowało serwer, coś mi się tak wydaje. A może nie? No. O, o, o. Ej, wystrzeliłam ja w powietrze, jakiś lag był. No pyk, leży. Pyk leży, Brock jest mistrzem. Po prostu mistrz. Wejdźmy sobie tutaj. Ile już trwa odcinek w ogóle? czternaście minut. No to myślę, że zaraz będziemy go kończyć, bo wiecie, ja mam trochę jeszcze... Dobra, załatwmy jeszcze tego gościa. I mamy ulta, bo ja chciałbym jego ulta przetestować, co nie? Bo żeby mnie nikt tutaj... Dobra, przetestujmy sobie. O, w mordę, co tu się dzieje? Ja pier... O ja cię kręcę. Co się stało? A, dobra. Jezu. Dobra, będziemy kończyć ten odcinek. Niestety, mam nadzieję, że wam się spodobał. <clears throat> Napiszcie w komentarzach, kto lubi Brawl Stars, bo ja bardzo lubię. No może nie aż tak bardzo, czasami się rage'uję strasznie na tą grę, ale jest fajna. Myślcie sobie, jaka jest, może być fajna ta gra. Patrzcie, spamujemy tym. A jakiś gość do mnie przyszedł. Siema, siema, siema. Nawet za... Jezu. Nie, no dobra, <laughs> kończymy odcinek. Ale patrzcie, jeszcze mam skrzyneczkę jedną, to sobie może... Otwórzmy sobie jedną skrzyneczkę. No i token doubles, czyli ten. Dwa żetony. A co tu jest? Uuu. Co to jest? Ej, a co to jest dziesięć tokens? Czy się kupuje za Robuxy? Co to? Ja mogę to zebrać? Co jest? Wytyfy, co ja zrobiłem? Gemy? Co to? What the? I krukiem on gra. Dobra, uciekam. Dobra, żegnamy się, papa.